Cześć, witajcie. No w tym trochę smutnym odcinku informacyjnym, w sensie dla mnie, no lekko fajnym, bo w końcu coś zmienię, bo już naprawdę mi się nie chciało trochę grać, ale jak widzieliście na poprzednim filmie, w sumie nie widzieliście, wyślę wam tutaj linka, więc najpierw oglądnijcie poprzedni link w opisie i dopiero wróćcie do tego. Zbagowałem się wtedy przy takim punkcie z wiedźmą i musiałem, powiedziałem, wiecie, tam troszeczkę wulgarne słowo pod koniec i zakończyłem film. Musiałem wyłączyć grę i to było takie ryzykowanie, ryzyk fizyka, bo jak ją wyłączę, to zapis się nie rozwali, albo będzie jak ostatnio i będzie uszkodzony, albo będzie jeszcze gorzej i w ogóle go nie będzie. Jak widzicie, jestem w menu głównym i tu nie mam opcji kontynuuj, tylko mam nową grę. No. Więc tak jakby straciłem cały zapis. Straciliśmy 140 godzin gry. Co prawda i tak już miałem kończyć, bo chciałem w sumie dokończyć jeszcze Anglię jako taki punkt honoru. Ale i tak już pomału poddawałem. No niestety nie udało nam się osiągnąć wszystkiego. No i niestety to też będzie koniec serii z Asasyna. Będziecie mieli link w opisie. Będziecie mieli link w opisie pod tym filmem. Ten film wyjdzie jakoś z 2 minuty przed tym. Cenę. Będzie link od razu w opisie i to będzie finałowym odcinkiem z gry Assassin's Creed Valhalla. Zapraszam na moje inne serie też oczywiście, na przykład z innych gier Ubisoftu typu jak Watch Dogs. Bardzo fajnie mi się w to gra, więc zapraszam. Będzie mile widziane, jak ktoś tam przyjdzie. No i co, no niestety kończymy tą serię z Assassina, którą ciągniemy aż od września. Więc co? To jest nasz ostatni odcinek z tej gry. Więc przepraszam jeszcze raz, no niestety nie udało się zapisu odratować. To byłoby na tyle w tym odcinku. Ja byłem RiCZKO. Na razie, no i cześć, papa. Pa. Widzimy się w kolejnym odcinku z różnych innych gier na tym kanale. Pa, pa!